Terminatorzy byli potężnymi cyborgami służącymi do eksterminacji ludzkości w różnych liniach czasowych, stworzonymi początkowo przez Skynet, a w nowszych wersjach przez program zwany Legionem. Byli odporni na wszelką broń konwencjonalną, mogli zregenerować swój organizm nawet po zmiażdżeniu lub upadku z ogromnej wysokości, a pod względem siły byli w stanie podnosić przedmioty ważące nawet kilka ton. Na przestrzeni wielu lat wojny, którą maszyny toczyły z ludźmi, programy sterujące wypuszczały coraz to nowsze i doskonalsze wersje Terminatorów, które idealnie spisywały się również podczas infiltracji i szpiegowania ludzi, gdyż były praktycznie nie do odróżnienia od żywych przedstawicieli ludzkiego gatunku i miały wgrany doskonały program behawioralny, a także możliwość błyskawicznego uczenia i analizowania otoczenia. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć Wam o starciu Terminatorów i Predatorów, do jakiego doszło w serii komiksów z lat dziewięćdziesiątych, których nazwa pojawiła się właśnie na ekranie. Posłuchajcie. W tej rzeczywistości Terminatorzy zostali pokonani w dwudziestym pierwszym wieku przez Johna Connora i przedstawicieli ruchu oporu, po czym wszyscy zapomnieli o wielkiej wojnie związanej z buntem maszyn. Niestety program Skynet przetrwał i postanowił zaczekać z ponowną próbą obalenia ludzkości. W tym celu stworzył elitarny oddział cyborgów, które miały infiltrować ludzkie społeczeństwo i czekać na odpowiedni sygnał. Niedługo po akcji znanej z filmu Obcy Przebudzenie Ellen Ripley została poinformowana przez zaprzyjaźniony oddział renegatów o ponownych próbach stworzenia hybrydy obcego i człowieka. Wiedząc, do czego może to doprowadzić, bez chwili zastanowienia postanowiła więc wyruszyć na tajemniczy okręt, aby pokrzyżować plany związane z tym przedsięwzięciem. Na miejscu okazało się, że główny naukowiec projektu doktor Trollenbert był Terminatorem i zdołał zaimplementować komputery cybernetyczne do mózgów badanych ksenomorfów. Sytuacja, która miała tam miejsce, przykuła również uwagę klanu Predatorów, który wysłał tam swoich przedstawicieli, ponieważ ich kodeks zabraniał modyfikowania genotypu ksenomorfów. Wtedy to doszło do pierwszego starcia, w którym to jeden z Terminatorów dosłownie rozerwał wojownika Yautja, po czym wyrzucił jego zwłoki przez dziurę w poszyciu statku. Kilka dni później, gdy Ellen ponownie wytropiła drugi krążownik związany z Terminatorami, skontaktowali się z nią Predatorzy, którzy postanowili wspólnie zaatakować wspomniany okręt. Na jego pokładzie okazało się, że Skynet zdążył stworzyć już hybrydy obcych i Terminatorów, które łączyły cechy obu gatunków. Był to ostatni moment na powstrzymanie Terminatorów. Dlatego też doszło do potyczki, w której posłużono się również uwięzionymi ksenomorfami, które wciągnięte w wir walk walczyły zarówno z Predatorami, jak i Terminatorami stworzonymi przez nich hybrydami. Ostatecznie na polu bitwy pozostał jedynie oddział renegatów i jeden z Terminatorów, który bez problemu zdołałby wykończyć pozostałych przy życiu ludzi. Ellen, widząc, że sytuacja nie była zbyt komfortowa, postanowiła jednak rzucić się na cyborga i wraz z nim zginąć w wybuchu okrętu kosmicznego. Podsumowując, Terminatorzy w walce górowali nad Predatorami i ludźmi, jednak można było ich zneutralizować. Gdyby nie poświęcenie Ripley, Skynet po przeprowadzeniu masowej produkcji żołnierzy do swojej armii mógłby wybić wszystkich mieszkańców Ziemi, a także dotrzeć na Yautja Prime, zmieniając tym równowagę sił w galaktyce.
Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda.
Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!